Witajcie kochani na kanale Zrób to sam. W dzisiejszym filmiku zrobię wiszący flakon na kwiaty z opakowania po szamponie, czyli nowe ze starego, innymi słowy modny upcycling. Z tyłu mojego wazonu zamocowałam hak, żeby można było go powiesić. Uważam, że flakonik jest całkiem ładny i ciekawy. Mam nadzieję, że Was również zainspiruje. Będziemy potrzebować puste opakowanie po szamponie albo żelu pod prysznic, najlepiej przezroczyste. Oprócz tego przyda się nam papier do pieczenia, żelazko, hak. Możecie zrobić również hak z drutu, dziurkacz rewolwerowy, nożyczki, skalpel, opcjonalnie barwnik spożywczy, kwiatek i na początku zdzieramy etykietkę. Jeżeli nie będzie chciała zejść, możemy zanurzyć opakowanie w ciepłej wodzie z płynem do naczyń. Moja schodzi całkiem ładnie. Nie został żaden ślad po kleju. Jest całkiem gładka powierzchnia. W zależności jak duże jest Wasze opakowanie, trzeba zdecydować, w którym miejscu je utniemy. Moje jest dość duże i najpierw robię tutaj nacięcie skalpelem. W które można włożyć nożyczki, no i resztę po prostu odciąć. Niestety krawędź nie wyszła nam zbyt równo. Trzeba tutaj jeszcze dociąć i troszeczkę wyrównać. W środku zostały jeszcze resztki płynu, resztki szamponu i trzeba opakowanie dokładnie spłukać. Kiedy będzie czyste, możemy kontynuować. W międzyczasie włączyłam żelazko, także już powinno być nagrzane. Najpierw osłaniam żelazko papierem i przytykam tutaj tym otworem opakowanie po szamponie. Można troszeczkę poruszać w lewo i w prawo, bardzo delikatnie. Jak widzicie, z brzegu się już troszeczkę przytopiło i jest gładkie. Jak wystygnie, to mogę jeszcze wygładzić palcami. W ten sposób uzyskujemy wyszlifowany brzeg, o który już się na pewno nie skaleczymy.
Teraz biorę dziurkacz i robię dziurkę mniej więcej na środku, na górze. Nie jest to takie proste, potrzeba dużej siły. Jeśli sami nie dacie rady, to musicie poprosić kogoś o pomoc. Ja musiałam się podeprzeć na podłodze, żeby się udało. O, niestety mój hak nie bardzo się mieści, muszę troszeczkę jeszcze powiększyć dziurkę. Teraz już hak pasuje. Mój wazonik jest prawie gotowy. Muszę tylko do niego wlać farbowanej wody i włożyć kwiatka. Wygląda niestety nieco monotonnie. Naturalnie można go ozdobić naklejkami, lakierem do paznokci, czym tylko chcecie. Ja wybrałam niebieską wodę, a teraz wkładam kwiatka, montuję hak i mogę już powiesić moje dzieło. Najciekawiej wyglądają takie wazoniki, jeśli się ma ich kilka, na przykład wybiera się różne kolory wody, różne kwiatki, na przykład jeśli się powiesi trzy takie obok siebie, ale jak jest jeden, to też jest ładnie, no i przede wszystkim praktycznie, bo się robi nową rzecz i wykorzystuje się stare, zużyte pudełko. W tym wydaniu wygląda wyjątkowo wiosennie i zapraszam Was serdecznie do robienia podobnych. Jak już wspomniałam, flakonik można ozdobić na przykład naklejkami, lakierem do paznokci albo farbkami. Według mnie z tymi ptaszkami i z tulipanem wazonik wygląda naprawdę świetnie i super wiosennie. Proszę, napiszcie w komentarzach, czy Wam też się podobało, czy chcielibyście mieć podobny, a może macie jeszcze jakieś inne pomysły. Czekam z niecierpliwością na Wasze opinie. Jeśli Wam się dzisiejszy filmik podobał, proszę zalajkujcie, subskrybujcie naszą stronę, oglądajcie inne filmiki. Do zobaczenia, cześć!